Hejka, z tej strony Yoshi, witamy w kolejnym odcineczku z Beyond Two Souls. Jest ze mną Paweł.
Co? <laughs> Mam teraz słuchawki. <laughs>
Wygłuszające, więc y, może mnie nie słyszeć.
Cześć! <laughs> Co tam się dzieje?
Przecież tak mnie nie słyszysz.
O!
Łe. Trochę jest demoniczny.
To chyba ja idę.
Nie, ty jesteś dobry. Mimo wszystko to ty, ty nie straszysz aż w taki sposób.
Mhm.
Pamiętasz, że ona mówiła o e, tych złych potworach? Pamiętasz, że miała podrapane ręce?
Mhm.
To nie Aiden jej zrobił wtedy, nie?
Mhm. No tak, tak.
Mówiła tak.
Słonko, nie możesz ciągle siedzieć.
Możesz powtórzyć?
Grunt, że mnie słyszysz.
<laughs> Żartuję, nie słyszałem wszystko.
Znajdź sobie jakieś zajęcie.
Właśnie, znajdź sobie jakieś zajęcia. Nie siedzisz przy kompie i grasz.
To jest lepsze niż siedzieć przy oknie, tak widzisz. O.
Ale ona jest mała.
A mały nie może siedzieć przy kąpie?
Może.
Powiedz to im.
Mogą. W sumie nawet to lepiej.
No. Wszyscy siedzą.
W tym momencie to, to no...
Mały, duży, średni, każdy.
Dobra, ja se siądę. Pa, jak skarpetki mam. Pięciopalczaste! Mam pięciopalczaste skarpetki. No i pooglądałam sobie.
<laughs> No bo żeś wcisnęła wyłącz.
Wstajemy. No wiem, bo ja nie chciałam przedłużać, bo, bo w ogóle święta są. Idealne.
<clears throat> Tam się pali ogień, wiesz?
Idealny czas.
Wypuść mnie na chwilę.
W kominku, tak. Dobra, to ja się ubiorę.
<laughs> To było dobre.
Jodie, gdzie idziesz?
Nigdzie, ja tylko wyglądałam.
Aha, tylko wyglądałaś, dobra. To może załączymy, założymy te buciki. Tu. No to nie. Na górę też pewnie nie możemy pójść. Mamy się czymś zająć. No dobra, no to może bombki powiesimy na, na choince. Też nie. A może tu wyjdziemy? Halo? Mogę ci jakoś pomóc?
Czy ty masz A D H D?
Skarbie, mam obiad do zrobienia.
<laughs> Biegasz tutaj jak nie wiem.
Hej, co się stało?
Nic, chciałam tylko się przytulić.
Właśnie.
No chodź. Teraz lepiej? Okej, mam jeszcze dużo pracy.
Co ja niby mam tutaj robić w tym domu? O, tu, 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 tu.
Posprzątaj, ugotuj, zrób coś.
Ciastka!
Mogę ciastko?
Ale zaraz będzie obiad, kochanie. Jak się teraz najesz, nie zjesz obiadu.
To ja ci to zawsze powtarzam, a ty co? I tak żresz ciastka przed obiadem.
Nie, zawsze po obiedzie od razu.
No, no.
Ej, bo kamerzysta nie nadąża za tobą, wiesz?
No, bo ja... Co ja tu?
<laughs> Na okrążenia robisz, czy co? <laughs>
No bo ja nie wiem, co ja tu mam zrobić. No patrz, mogę jedyne co tu usiąść sobie. Śmiesznie.
Hmm.
Ja bym chciała wyjść do tego ogrodu. Możemy?
No to idź do ogrodu.
Właśnie nie mogę, bo nie mogłam wyjść przed drzwi.
A kominem? Albo drzwiami?
A co, ja święty Mikołaj jestem? Nie mogę. Nawet...
A wypuść mnie na przykład.
Masz.
No i zobacz, już, proszę bardzo, tutaj.
Ale zostaw mamę.
Ciach, nie. Zimno jej się zrobiło, o nie. Dobra, teraz wybie...
Ale zostaw mamę w spokoju.
Zaraz ci otworzę drzwi, patrz. Um, czekaj.
Chyba niezbyt otworzysz.
Ja zobaczę ten kominek. O, kominek jest, patrz, on się pali! Dobra, dam więcej ognia. Choinka.
Po prostu weź tam zamigotaj. No, dokładnie.
Okej. Um, czekaj. No, telewizor odpalimy.
Mhm. Gdzie na piętro się tam włamujesz?
Um, czekaj. No chwilę, poczekaj, bo to muszę...
No i kto tutaj tak tą kamerą miota?
A tutaj? No poczekaj, no bo szukam teraz te buty. Nie, czekaj, butów chyba nic nie zrobimy. Tu są jakieś...
Aiden?
O, czekaj, tu jest radio.
A Aiden?
O.
Głupie radio, no i co się z nim dzieje? Trzeba je naprawić.
Czekaj, tutaj... O.
Um,
Co to jest?
no, kresłem podrzucisz.
A, okej. O, jak fajnie!
O nie!
No.
Aiden?
<laughs>
Nic nie zrobiłam, mamo, to nie ja.
Idź teraz na dwór.
Nie przejmuj się. Nic się nie stało.
Jeszcze. Ale jak, jak się od razu usprawiedliwiła.
Widzisz, to ja musiałem coś zrobić.
Mamo, to nie ja.
O, o, czekaj.
No ale...
Można wybić jakieś okno albo coś? Tu coś jeszcze jest, zegar.
Czemu przestawiłeś zegar? Chyba nic.
No, żeby, żebyś mogła już sobie pójść. Czekaj.
Ja mogę iść do swojego pokoju, to będzie szybciej.
Hmm. No poczekaj, może coś tu zniszczę jeszcze, nie?
Ale ona i tak tego nie zauważy.
No ale jak...
Wróć!
No ale to się spali przynajmniej wszystko.
Wróć! Sam jesteś, spalisz się.
Patrz, o, tu coś jest. Ci już zrzucę to. Bo już miała w razie czego.
Dobra, to wróć!
<clears throat> Dobra. Idź tam na górę, weź to coś tam.
Coś tam.
Tam jest pewnie rewolwer.
Nie, pewnie to jest pudełko ze zdjęciami. Tak zgaduję.
Jodie, skarbie, mam do ciebie prośbę.
Teraz!
Przyniosłabyś mi olej z garażu?
E, jasne, nie ma sprawy.
Ale ja idę na, na górę.
Ej, Yoshelka, ale ty wiesz, że garaż jest zawsze na dole?
Najpierw mieliśmy iść pudełko. Idę po pudełko. Później po olej. Najpierw to ona, ona, na razie ona tam myje naczynia. Zaraz ci przyniosę olej, nie krzycz. Powiedziałam, że zdjęcia?
Hmm, to słabo.
To zdjęcie jest jakieś dziwne. Tak jakby wibrowało. Też to czujesz?
No.
Nie. A! Mam walnąć jej czołem w coś? Skieruję, nie ma.
Chodzi o wspomnienia.
A!
Musisz ten niebieski na moją główkę.
Czekaj. No poczekaj, to nie jest takie proste.
Nie radzisz sobie? Chyba ktoś sobie to nie radzi.
O.
Tak mi przykro. Robiłem, co się dało.
Hmm. Czemu to było wspomnienie ze szpitala? I na zdjęciu było dziecko.
A, mogę to wziąć teraz, tak? Okej.
Jakiś grzeczny Aiden. Grzeczny Aiden.
Teraz tam grzeczny Aiden, dawaj, to zrzucę.
Dobra, idziemy po olej.
Czekaj, jest tu coś jeszcze do rozwalenia?
Nie ma, już sprawdzałeś.
A mogę ci uderzyć krzesłem?
A mogę ci zaraz walnąć w łeb?
<laughs> Dobra, idź tam, no. Idź po ten olej.
Jeszcze jakbym nie słuchała. Pium, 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 pium.
Musisz zejść na dół.
A gdzie idę? No zostanę u góry. Może jeszcze mają strych.
No tak, no wiadomo, że samochód się parkuje zawsze na piętrze, nie?
Tylko gdzie tu jest garaż?
O.
Wolałabym tu nie wchodzić. Nie. I to ma być garaż. Z takim lipnym światłem.
Mhm.
Na pewno. Na pewno tu się nic nie stanie, prawda?
Wypuść mnie. Zaraz przejrzę szybko, co tu się dzieje.
Mam iść po olej. Idę po olej. Ja się czuję teraz jak, jakbym... Jezus Maria, ten manekin. Kto normalny trzyma manekiny w domu?
Ale ty masz wziąć olej samochodowy, czy olej do obiadu?
No to jest olej. Coś jest nie tak.
W sumie olej to olej, nie? Nieważne, czy, jecie, czy lejecie do silnika, czy do...
Coś jest nie tak. Widzisz, że coś jest nie tak?
Nie, wszystko jest w porządku.
Coś jest nie tak, drzwi się zamykają. Miałam wrażenie, że drzwi się zamykały.
To się nazywa przeciąg.
Nie, po prostu miałam wrażenie, że one się zamykały. I to nie było przez Aidena.
Dzięki, skarbie.
Chodźmy jeszcze raz do garażu.
Właśnie tam jest coś nie tak.
Skarbie, może pobawisz się w ogródku? Zawołam cię na obiad.
Dobrze.
Hmm, no dobra.
To ja się tylko ubieram. A może możemy się nie ubierać? Nie, no dobra, ubierzemy się. Nie będziemy już. Kurteczka. A szaliczek masz?
I te buciki.
No i gotowa. Duża dziewczynka sama się ubiera. I jak szybko. Szybciej od ciebie.
Już idę.
<laughs> Chyba nie była za bardzo zadowolona. No i...
Świetnie, teraz się nudzę, jest mi zimno.
Hmm.
Ale ciebie to nie obchodzi.
No to dawaj, wypuśćmy.
Ty nigdy nie marzniesz.
Może pobawimy się piłką.
<laughs> Co? No piłkarzem to ty nie będziesz, nie?
Zobacz, czy możesz coś tu zrobić z tą piłeczką.
Um, czekaj, gdzie ta piłka?
Chyba zgubiłeś piłeczkę.
Piłka zniknęła.
Co jest? Gdzie jest piłeczka?
A, tu jest.
Tu jest piłeczka. No.
Przestań, Aiden, nie chce mi się bawić.
Czekaj, co to za krzak?
Jak nie chcę ci się bawić?
Coś jeszcze? Czekaj. To już chyba nic nie ma, nie? Huśtawka, mogę ci pohuśtać chyba.
Możesz mnie... Dobra, no to...
<laughs> No, może w ten sposób. Może aż tak to nie.
Wróć, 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 bo tam są dzieci jakieś.
Tak? Dobra. E, z tyłu, za tobą.
Tak?
Tak słyszę przynajmniej.
No właśnie, ja nie jestem pewna, bo mam tylko jedną słuchawkę.
A.
Pewnie ta deseczka jest y, bardzo znacząca.
Gdzieś na ulicy.
Chodźcie, dorwijmy go!
Znalazłam nam miejsce do zabawy.
E, ale nie chciałaś się bawić.
Dobra, wiem, że nam nie wolno. Dawaj, pobawimy się tylko chwilę i wracamy.
I kto tu jest niegrzeczny?
Mama się nie dowie.
Co?
I kto tu jest niegrzeczny? Nigdzie nie idziesz.
Czy możesz mi pomóc, Aiden?
Nie. Nigdzie nie idziesz. Nie.
Pomogę ci, patrz.
Ona nigdzie nie pójdzie.
Aiden, jesteś najlepszy.
Ciach! Otwarte. <laughs> A ty decydujesz, czy wchodzisz, czy nie.
Ja nie chcę, żeby ona tam poszła.
Czemu?
Dalej, rzucaj!
No bo będzie się bawić z dziećmi.
<laughs> Będzie się bawić z dziećmi, nie wolno jej.
No mama jej nie pozwoliła.
Hej, Jodie, bawisz się? Schowaj się szybko, inaczej najesz się śniegu.
Um, <laughs> widziałeś te, te...
Widziałam to.
Czemu ten chłopczyk jest wcięty w nią?
Ale masz cela.
A, to dalej, rzucaj!
A czemu nie biegasz?
O, mi się nie chce.
Ej,
<laughs> Myślałem, że nogi ci przymarzły, wiesz?
No i co rzucasz?
O. No i spoko, widzisz.
<laughs> Bitwa na śnieżki. Nie wiem, w kogo walnęłam, ale okej.
<laughs> Nikogo rzuciłeś po prostu w kupę śniegu i tyle.
Łap to!
A może weź złap tę śnieżkę z trochę, żeby z lodem była. Albo z kamieniem, o tak.
Już po tobie, dziewucho! Mam cię!
Nie, nie, puść mnie! Nie, nie, puść!
No i masełko!
Makijaż ma.
Nie no, masełko.
O, czekaj.
Możesz mu coś zrobić albo nic nie robić. Ej, nie!
O, tak! Dobrze!
Ej, zostaw go!
No poczekaj.
No.
Jeszcze przeży przeżyję, jeszcze przeżyję. Po... Nie, nie, jeszcze chcę!
Zostaw to!
Ej, no, no patrz. Przeżyłby, miał dużo powietrza w ten. Widzisz, jaki ma fa, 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 fafle takie. Ile tam powietrza wchodzi.
Widzieliście? Prawie mnie zabiła!
Ona?
Widzieliście, co zrobiła? To wiedźma! Przeklęta wiedźma!
Co tu się dzieje?
To wiedźma! Mówię wam! Jodie to wiedźma!
Nic nie zrobiła.
Chodź, chodźmy do domu. Chodźmy!
Właź do środka.
No i teraz ani ja, ani widzowie się nie dowiedzą, czy mogliśmy go udusić.
Co robiłaś na ulicy? Nie wolno ci opuszczać podwórka.
Inne dzieci się bawią. Dlaczego ja nie mogę?
Coś zrobiła temu chłopcu.
Zobaczymy w wyborach.
Filip.
Ja nic nie zrobiłam. To Aiden. Chciał mnie chronić i myślał...
Mam już dosyć tych twoich usprawiedliwień. Tym razem ci się nie upiecze.
Nie, nie!
Filip, nie!
O, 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 o!
Spróbuj no.
Masz do pokoju. Już!
Hmm.
Hmm.
Spróbuj zasnąć, kochanie. Jutro wszystko będzie dobrze, okej?
To była ta scena z, z tymi potworami. Na początku były.
Dobranoc.
Nie gaś światła.
Mamo... Boję się potworów, mamo. One tu przyjdą.
Kochanie, potwory nie istnieją. Zostawię zapalone światło. Śpij, słonko.
To nic nie da. Nie lepiej zostawić zapalone światło w pokoju niż w przedpokoju?
O! Mogę coś robić, mogę coś robić!
Zapal mi lampkę.
Idź sobie! Nienawidzę cię! Przez ciebie rodzice mnie nie kochają!
Nie gniewaj się na nią, Filip.
Czekaj, co my tu mamy?
Dziecko.
O, muszę to słuchać jednak.
Widziałaś to, co postać? Susan to nie jest dziecko. To... Susan to jest potwór.
Jak śmiesz tak o niej mówić?
Hmm.
Rzeczy, które się dzieją wokół niej, nie są normalne. Jest coraz gorzej. Na Boga, Susan, a jak zwróci się przeciwko nam?
Nie bądź śmieszny.
Susan, to coś jest jak dzikie zwierzę. Nie wiemy, do czego jest zdolne. Mieszkamy pod jednym dachem z jakimś demonem. Susan, to się musi skończyć. I to natychmiast. Inaczej zwariujemy albo zginiemy.
Ciężka sprawa. Nawet bardzo ciężka.
Mieliśmy się opiekować małą dziewczynką, a nie tym... tym czymś.
Co ty mu robisz? Możesz chociaż przez chwilę, nie wiem, poczuć powagę sytuacji?
No bawię się w kamerzystę teraz. Zbliżenie na twarz. Z... Na dłonie chciałem zrobić zbliżenie jeszcze. No. Bo akurat się macnęli tam. <laughs> Co?
No i co?
Nie ma to jak dobre spanko.
Ten królik jest trochę przerażający.
Sam królik w sobie?
No.
Ma duże oczy i co z tego?
I ostre zęby.
Nie ma się czego bać, Aiden.
Słyszysz? Nie ma się czego bać.
Spróbujmy zasnąć. Tutaj jesteśmy bezpieczni.
Na pewno? To jest przerażająca zabawka.
Jodie! Jodie!
Odsuń się.
Jodie! Nic ci nie jest. O mój Boże. Co się stało, skarbie?
Mówiłaś, że potwory nie istnieją. To nieprawda, mamusiu, nieprawda.
Hmm. I to było wtedy, kiedy ona poznała tego doktora, tego lekarza. Ona, to, to był pierwszy moment, kiedy on ją zobaczył i ona miała te właśnie rany.
Mhm. A, wyszłaś w porę z garażu, zobacz. Miało coś się stać.
Widzisz? Szybciutko. Dlatego mówiłam, że coś było nie tak.
No ale nie ma informacji, czy mogliśmy udusić tego chłopczyka.
A zachowała się grzecznie.
siedemdziesiąt trzy procent osób wybrało tą ścieżkę.
I dziewiętnaście procent tylko znalazło pudełko.
Czyli większość widzów nawet nie wie, co się stało dalej. Gdyby przytrzymał do końca.
Ale dziewiętnaście procent tylko i wyłącznie znalazło pudełko. I dowiedziało się z-, o wspomnieniach.
A kto, kto znalazł pudełko?
No ty, bo ci pozwoliłam wyjść.
Polatałem sobie, nie? No.
Okej, wydaje mi się, że to będzie na tyle w tym odcineczku, także dziękujemy za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym. Czemu trzęsiesz?
Co mówisz? <laughs> Trzymajcie się, hejos.
Pa, pa!